Ale to był konkurs. Stefan Kraft utrzymuje prowadzenie w klasyfikacji generalnej cyklu Raw Air. Stefan Kraft wyprzedza Kamila Stocha. Andreas Stjernen kończy karierę z przytupem. A Ryoyu Kobayashi wyprzedza Roberta Johanssona i traci 9,5 punkta do prowadzącego Stefana Krafta cyklu Raw Air. A przed nami loty. Za nami konkurs w Trondheim. Ostatni konkurs na dużej skoczni, który nie będzie udany dla biało-czerwonych, no bo najlepszy z biało-czerwonych był Piotr Żyła. Paradoksalnie, no bo Piotr Żyła nie pokazywał dobrej formy w Raw Air, a tutaj nagle, proszę bardzo, 11 miejsce. Ale żadnego Polaka w top 10, a za to aż trzech niemieckich zawodników w top 10. Niemcy odrobili do nas 70 punktów w Pucharze Narodów. Wiem, że to nie jest dużo, ale teraz nie tracą do nas już ponad 500, tylko tracą 470, więc ponad 450 punktów i tak tracą, więc liczę, że utrzymamy jednak ten prowadzenie w klasyfikacji Pucharu Narodów. Ale ciekawie się robi w klasyfikacji Raw Air, ponieważ na pierwszym miejscu cały czas Stefan Kraft, ale już jego przewaga nad drugim Ryoyu Kobayashim wynosi 9,5 punkta. Natomiast trzeci Johansson traci już do Krafta 17 punktów koło. Więc jest to dużo, dużo mniej. Natomiast jeżeli mówimy o cyklu Raw Air, no to tu niestety Polacy nie mają już żadnych szans na podium. Chociaż przed nami jest zawody na największej skoczni mamuciej, bo Vikersund, tak? Skoczni, na której rekord wynosi 253,5 metra, czyli rekord świata. I rekord ustanowiony, uwaga, przez Stefana Krafta, więc no może teraz Stefan Kraft też się pokusi o rekord świata. Chociaż no rekord z Polski Kamila Stocha też nie jest mały, ponieważ tu jest 251,5 metra. W Planicy ustanowiony, przypomnę tylko. Ale wracając, Kamil Stoch zajmuje szóste miejsce i traci 132 punkty do Stefana Krafta. To jest naprawdę dużo, ale pamiętajmy, przed nami jeszcze 5 skoków. Kwalifikacje, konkurs drużynowy i konkurs indywidualny. I to wszystko na mamucie Vikersund, na którym można wiele stracić, ale można też bardzo dużo zyskać.
Kwalifikacje w Vikersund dzisiaj o godzinie 17. Biało-czerwoni o 22:30 wsiedli na pokład samolotu i przelecieli do Vikersund. Miejmy nadzieję, że lepiej im pójdzie niż w Trondheim. A przypomnę, w Trondheim 11 miejsce Piotra Żyły, 13 miejsce Jakuba Wolnego, 17 miejsce Kamila Stocha, 18 miejsce Dawida Kubackiego, który no, mogliśmy sobie przypomnieć Mistrzostwa Świata w Seefeld, kiedy to Dawid przeskoczył z 28 na 18 miejsce, z 27 na pierwsze miejsce, a teraz z 28 na 18 miejsce, więc 10 miejsc i tak się przesunął, ale no tą szansę na zajęcie 17 miejsca zabrał mu kto? No oczywiście Simon Ammann. Natomiast przed nami Vikersund, dalekie loty. Kamil Stoch już miał błysk wokół, już się cieszył, że przed nim są właśnie te loty. A więc no co? Mówił do Was oczywiście Krzysztof Wichowski, Operacja Raw Air 2019, odcinek 7, a przed nami kwalifikacje w Vikersund.